Jak oceniasz te swoje pierwsze loty tutaj na Velikance?
Pierwsze loty oceniam bardzo dobrze. To były dwa podobne skoki. Ten drugi minimalnie lepszy, bo wyciągnąłem wnioski po pierwszym skoku. Ale też rzeczywiście warunki były inne, bo w momencie, kiedy jechałem ja, Piotrek, Domen, Prevc, Juri Tepeš, właściwie nikt nie skoczył powyżej 200 metrów, bo naprawdę było ciężko, a belka była dużo niżej jak w drugim skoku. Także było ciężko, ale skok był naprawdę dobry, drugi troszkę lepszy, z wyższej belki przy lepszych warunkach i naprawdę dał mi sporo radości, także stwierdziłem, że takie skoki wystarczą. Trzeba też oszczędzać siły na cały weekend.
No właśnie, czujesz się na tyle pewnie, że rezygnujesz z kwalifikacji?
Tak, to jest przywilej tej dziesiątki, że można zadecydować i po rozmowie ze Stefanem stwierdziliśmy, że zachowanie tych sił jest ważniejsze, bo te skoki naprawdę są dobre i takie trzeba powtarzać w zawodach, ale do tego trzeba mieć siły i myślę, że też w Vikersund być może na ostatnie skoki tych sił troszkę brakło, także oczywiście chciałbym dla przyjemności skoczyć, ale są wyższe cele, trzeba myśleć o priorytetach, także dzisiaj odpoczynek i od jutra walczymy.
Planica to była dla was ulubiona skocznia, a po Vikersund po ostatnim weekendzie nie zmieniło się to?
No szczerze powiem, że Vikersund sporo zyskało w moim rankingu, bo w momencie, kiedy nie potrafiłem sobie z nią poradzić w poprzednich latach, nie przepadałem za nią, ale w tym roku dała mi tyle radości, tyle pozytywnych emocji związanych z tym lataniem, że polubiłem ją i chętnie będę tam wracał.
Maciek, bardzo ci serdecznie dziękuję za rozmowę, no i do zobaczenia jutro. Tyle Maciej Kot.